Przechodzimy, przechodzimy, nie zatrzymujemy się. Wow, jaki fajny eksponat. Hej, Mike, co ty robisz? Patrz i ucz się. A co wy tu wyprawiacie? Co się stanie, jeśli go otworzę? Ojej! Magiczne pudełko wessało Majka! E, gdzie my jesteśmy? Hej, Mike, otwieraj swój sejf. E, nie ma mowy, Kate, zaczynaj. Dlaczego ja? Jacy wy jesteście niezdecydowani. Dobra, ja otwieram pierwsza. No i co my tu mamy? O nie! Obrzydliwe kurze łapki. Może chcecie spróbować? No dalej mi ja jedz. Jesteście wredni. Ble, co za ohyda. Ojej, zaraz zwymiotuję. Fu! Masakra, jest ich tak dużo. O nie. Ja też zaraz zwymiotuję. Muszę odejść. Na razie Mija. Dobra, Kate, teraz zdecydowanie twoja kolej. Wow, jaki wspaniały tort! Super, Kate ma szczęście. To ciasto smakuje rewelacyjnie. Okej, a teraz wszystko zgrabnie pokroimy. Super. Ja też zjadłbym taki torcik, mam pomysł. Hej, ślicznotko, jesteś taka słodka, tak jak twoje ciasto. Bo się zaraz zarumienię, dziękuję. Poczęstujesz mnie? Ej, co wy tu robicie? A masz, Mike. Otwieraj swój sejf, szybko. Dobra, dobra. Ciekawe, co tam jest. Mm, jakaś tajemnicza butelka. Nie patrz tak na nas, my nie wiemy. Dobra, spróbuję. Smakuje trochę dziwnie. Nie rozumiem. No i jak się czujesz? Trudno powiedzieć, wypiję wszystko. Wow, czuję w sobie mega moc! Czemu macie takie dziwne miny? Super, mam tyle energii! Muszę biec! Och, jaki ja jestem fajny! Mogę tak szybko pędzić! Nikt mnie nie dogoni! Juhu! Super!
Jaki wspaniały dzień. Wow, jaki wspaniały koktajl pije ta ślicznotka.
Awesome! Uh-oh!
Ojej, chyba bateria się rozładowuje.
What?
Co? Gdzie się podział mój koktajl? Wróciłem.
Hmm.
Ale wyglądacie. Mam pomysł. Wiem, jak sprawić, żebyś była jeszcze ładniejsza, Kate. Po prostu idealnie. Nie można pozwolić, żeby tak wspaniałe ciasto się zmarnowało. Muszę je zjeść. Jakie dobre. Palce lizać, uwielbiam słodycze. Nie mogę przestać. Niam, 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 niam. O tak, to było naprawdę dobre. Co za uczta. O, ulubione nóżki mi. Myślę, że będzie zachwycona.
Uh-oh!
I ostatni akcent. Gotowe.
What?
Ej, co to? Co to? Co za ohyda. Dobra, Mike, sam się o to prosiłeś. O nie, chyba zaraz oberwę. Jak to się stało? Skąd mam wąsy?
Oh, come on.
To nawet zabawne. Mike, witaj, kochanie.
What?
A masz. Ej, ale za co? Biedny Mike, współczuję ci.
What?
Co? Co wy wyprawiacie? Co jest w moim sejfie? Nic nie słyszę. Ja też nie rozumiem, co to, ale zaczynam.
What?
O nie, góra kwaśnych cytryn. Nie będę tego jadł. Jesteś takim tchórzem, Mike. Dobra, zaczynam. Fu, to obrzydliwe. No to musi być naprawdę kwaśne. I jeszcze jak? O nie!
Oh no!
Aż mi twarz wykrzywiło. Nieźle wyglądasz, Mike. Dobra, muszę wziąć się w garść. No dalej, Mia, otwieraj sejf.
What?
Wow, to ogromny popyt w kształcie serca. Jaki fajny. Ale super. Ej, Mia, obudź się. Chyba nie ma nadziei.
Come on!
Teraz ty, Kate. Dobra, ciekawe, co mnie czeka.
Uh-oh!
E, co to jest? Nie wiem. Otwórzmy i zobaczmy.
Wait a minute.
Książka? Wydobywa się z niej jakieś magiczne światło. Ojej! Co to ma być?
What?
O nie! Czyja to ręka? A, tam jest jakieś oko! Na dłoni jest oko! Ja odpadam. Oh my god. Ja też nie czuję się zbyt dobrze. Ale podoba mi się ten popyt. Tak mnie relaksuje. Ej, nie przeszkadzaj mi! Nie dotykaj mojego popytu! Nie oddam ci go!
No!
Rozerwałeś. Koniec z tobą, dam ci nauczkę. Zasłużyłeś sobie, a masz! Dobrze ci tak potworze. Czysto?
Hey!
Wow, jesteś super, Mia! Dobra robota, uratowałaś nas. No kto by w to wątpił? Brawo ja. Okej, zdecydujmy, kto zacznie. Hurra, wygrałam! O nie, to paskudne wodorosty. Wyglądają okropnie.
Oh my god.
Ej, jak ona to je! Nie ma mowy, nie zjem tego więcej.
Nope.
Myślisz, że uda ci się wykręcić? Pomogę ci. Nie! Ej, przestań! Mia, zostaw ją! Biedna Kate.
Oh, come on.
Dobra, czas otworzyć mój sejf. Ojej, tu jest kokos! To takie niesamowite. Ale jak go otworzyć? Auć, to boli! Mia! Przecież muszę go otworzyć. Nie udaje mi się, ale masz minę. Dobra, sprawdźmy, co mnie czeka. Hmm, pilot?
What?
Ale co mam z nim zrobić?
No, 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 no,
A, a psik! Auć, jak to boli! Co ty zrobiłeś, Mike?
Sorry.
Nacisnę ten przycisk. Wow! Co ty wyprawiasz? Dosyć! Dobra, stać! Zamarła! Co za ubaw! No dobrze, wystarczy. Co tu się dzieje? Dalej, Mike, naciśnij przycisk. Bum, bum, bum! Mogę na to patrzeć bez końca. Teraz ja mam pilota. Zamierzam się zemścić. No i co, jesteś szczęśliwy? O, co ja widzę?
Nie, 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 nie rób tego, Mia. No dalej, dalej. Zjadaj swoje wodorosty, Kate. Fu, co za ohyda. Niedobrze mi. Paskudztwo. Ale beka. No to ja rozumiem. Mia, dosyć. Daj mi tego pilota. Nie ma mowy, niczego nie oddam. Ojej, wypadł nam z rąk. Wow, mój kokos pękł. Uff, wreszcie. Dajcie mi mojego pilota. Kurczę, chyba przestał działać. Ojej, mój wspaniały kokos. No w końcu go spróbuję. A ty który sejf chciałbyś otworzyć? Daj znać w komentarzach i nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć dzwoneczka, żeby nie przegapić niczego ciekawego.